Widzowie, nowa seria na tym kanale! Zostałem poproszony przez twórców Stumble Guys, abym został pełnoprawnym sędzią i abym mógł decydować o tym, jaka mapa trafi tutaj do wyróżnienia społeczności. Moim i waszym zadaniem będzie, aby po zagraniu w każdą mapę ocenić ją w skali od 0 do 10. Ja będę w to grał, wy będziecie to oglądać i tym samym będziemy porównywać jedną mapę do drugiej, aż wybierzemy najlepszą. Najlepszą w danym odcinku i wtedy ja przesyłam właśnie twórcom gry kod do tej mapy i mówię: ej, dobra, dobra, to jest najlepsze. Oni dają milion klejnotów! Nie no, niestety to był żart. Ale to szalenie ważne, żebyście oglądali to do końca i pomogli mi w tym sędziowaniu, bo przez to wasz głos też ma mega znaczenie. Dlatego nie wyłączaj tego filmu. I pamiętaj, jeżeli kupujesz coś w sklepie, na przykład Skibidi Skiny, to na samym końcu sklepu wpisuj kod ABRA raz na 7 dni i powiedz o tym znajomemu. Może sam polujesz na zdolności, na przykład taką czapkę. No to wtedy wiadomo, kupuj to z kodem ABRA, szefie. Widzowie, mega ważna rzecz. Wielu z was powie, że ABRA, ty się kompletnie nie nadajesz, bo często jak odpalasz sobie jakieś zagraniczne takie wielkie mapy, to potem mega płaczesz, że czegoś się nie da przejść. Ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale tutaj wyłączamy emocje i skoro dostałem zadanie, żeby być dobrym, surowym sędzią, to po pierwsze, nie ma wkurzania się na to, że czegoś nie mogę przejść. Ja muszę to totalnie obiektywnie ocenić, zarówno jeżeli chodzi o wygląd, grywalność tej mapy, długość, czy właśnie jej brak. Muszę po prostu ocenić wszystko, czy fajny jest pomysł i jego wykonanie oraz prośba. Ja będę to oceniał w skali 0-10 i wy na koniec odcinka także napiszcie komentarz z własnymi ocenami. Zbierzemy to do kupy i ja to wyślę twórcom gry. Popatrzcie na to! Pyramid Climb! I tutaj serio wydawać by się mogło, że ta mapa już na starcie zasługuje na popularne. Ale zobaczmy, czy to będzie dzisiaj właśnie najlepsza mapa, czy może, słuchajcie, niekoniecznie, bo wow, robi wrażenie i nawet jeżeli ona nie jest jakoś absurdalnie piękna, to widać, od razu, słuchajcie, widać, o co chodzi, że tutaj będzie grubo. Każdy jeden szczebel będzie naprawdę mega ciekawy do przejścia. Fajna, kreatywna mapa już na start, ale no właśnie, czy tutaj, słuchajcie, aby na pewno będzie na przykład to łatwe do przejścia? Może, słuchajcie, niekoniecznie, może, słuchajcie, będą spore tarapaty, może będą błędy, musimy razem to, widzowie, zweryfikować, tak. Okej, widzę, że tutaj raczej jest to nastawione chyba na w miarę średniego gracza, można chyba tak to nazwać, bardzo początkującego, bo sami widzieliście, no łatwe to było, ale może to tylko, słuchajcie, wstępniak, co nie? Oj, oj, oj! No niestety, ale checkpoint jest dopiero tutaj, ja to odbieram jako karmę. Już zacząłem mówić, nie no, to jest dla takich totalnie początkujących, a potem sami widzicie, serio, sam miałem tarapaty. Okej, może trzeba trochę więcej szacunku jednak do tej mapy. Tak czy inaczej, słuchajcie, jedźmy, jedźmy, jedźmy i się nie poddawajmy. To, że tutaj checkpoint był dopiero na starcie, to mega słabe.
Ale z drugiej strony, słuchajcie, może właśnie to tak celowo było zrobione, może tutaj, słuchajcie, zaraz coś się dowiemy. Okej, dobra, pójdę sobie tędy. Może na przykład, wiecie, za dosłownie moment znajdziemy jakiś kolejny checkpoint i powiemy, aha, dobra, to miało sens. No wiecie, ja nie mogę tutaj włączać, słuchajcie, jakoś głupio emocji. Ja muszę tutaj, słuchajcie, sprawdzać to totalnie obiektywnie, a przynajmniej próbować. Więc nie, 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 nie ma żadnego denerwowania się, nie ma żadnego narzekania, po prostu gramy w mapę, bo jesteśmy sędzią, który jest bezstronny. Okej, tutaj to już musi być checkpoint. Chciałbym aż to sprawdzić. I powinniśmy. No właśnie, my jako sędzia chyba powinniśmy też sprawdzać, słuchajcie, checkpointy. Ale dobra, po prostu jedźmy. Na razie, słuchajcie, jedźmy, bo tutaj wydaje się, że ja mogę nawet nie zdążyć to iść. Okej. Okej, i co teraz niby? No to sprawdzamy checkpoint. No bo tutaj nie mam jak inaczej się uratować, więc idę sobie spaść. Okej, jest checkpoint, bardzo dobrze. No to w takim razie, słuchajcie, wielki plus, co nie? Wielki plus, no bo naprawdę nie każdy tak totalnie pamięta o checkpointach i potem, słuchajcie, robi się lipa. Okej, z tego co widzę, to jest genialne, słuchajcie. To jest akurat mega, mega genialne. Ja cię kręcę, to było super. Aj, szkoda. Bo przez to też się będzie dużo traciło czasu. Być może on zrobił jeden checkpoint, po prostu, słuchajcie, jakby wiecie, na piętro, można tak powiedzieć? Spoko, okej, ale widzicie, no niestety nie wszystko jest idealnie zrobione, no bo tutaj chyba to trzeba iść masakrycznie bokiem, prawda? To jest jedyna opcja? Okej, dobra, czyli jest chyba jednak dobrze zrobione stosunkowo, tylko po prostu trzeba było trochę pokminić, co nie? Co robić, a czego nie robić. Dobra, fajnie, naprawdę, póki co moim zdaniem to jest totalna dycha, ej. Dobra, czyli teraz, jeżeli się nie mylę, to po prostu musimy tą windą wejść na górę, co nie? Spoko, ma to, słuchajcie, sens. I chyba teraz w przód, tak, ja nie widzę za bardzo innej opcji. Mamy tutaj fajne bloczki, kręcące się bloczki, które musimy sobie tutaj po prostu przejść. Nie wiem, jak daleko idzie ten laser, dobra. Czy ja mam się od tego odbić? Nie, ewidentnie, to po prostu miał być tylko spychacz. Teraz lecimy sobie na pięterko wyżej, no i popatrzcie, lecimy sobie tutaj Mr. Beastem. Ej, grube, naprawdę fajne. Ta mapka nie jest wcale jakaś trudna, a zarazem, słuchajcie, jest w tym wszystkim bardzo sympatyczna, bardzo po prostu serio sympatyczna. Zarówno myślę, że doświadczeni gracze dobrze by mogli się tutaj bawić, naprawdę, słuchajcie, jak i totalne bambiki, które pierwszy raz odpaliły grę, myślę, że też miałyby bardzo dużo fanu. Zobaczmy teraz, jak nas to wybija, okej, i teraz, słuchajcie, jedziemy sobie w przód. Moim zdaniem naprawdę jest to dycha, no bo ja nie widzę innej opcji, no, genialna mapa. Dobra, jedziemy, tylko tutaj trzeba właśnie znaleźć, słuchajcie, przejście, z której strony, okej, boże, albo ja czegoś nie widzę, albo, słuchajcie, tu jakby o co chodzi, poczekaj, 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 poczekaj.
Ty! No nie no, ja naprawdę czegoś nie widzę. No bo jak tu podskoczyć? Chwila. Dobra, a gdyby stanąć na tym jeszcze raz, może to nas wybije, słuchajcie, jakoś wyżej? Okej. Muszę odjąć pół punktu, bo nie wszystko idealnie zostało wytłumaczone i nie starczyło mi czasu. Ale było to 9,5 na 10. No chyba się zgodzicie, że genialna mapa. Mapa nazywa się Piano i okej, to wygląda spektakularnie. Naprawdę. Wow, ej, nie wiem, czy kiedyś cokolwiek takiego widziałem. Co by na mnie zrobiło aż takie wrażenie w Stumble Guys. Przecież to wygląda w ogóle, jakby nie było z tej gry. Ja cię kręcę. Nie no, masakra, słuchajcie. To jest serio istna masakra, ale czy tu w ogóle da się doskoczyć? O kurde, ty! No, jest checkpoint, czyli słuchajcie, zaczynamy bardzo dobrze, co nie? Jak są checkpointy, no to my wiadomo, dobrze się tu bawimy, tylko co niby teraz trzeba zrobić? Poczekaj, ej nie, serio, co teraz trzeba zrobić? Bo my musimy jakoś znaleźć się na górze. No i okej, ja mogę sobie tutaj podejść, ale że co? Że niby teraz mam wyskoczyć i... O kurde, dobra, dobra. No to chłop się, słuchajcie, tutaj chce naprawdę nieźle z nami pobawić. Użyję sobie tutaj emotki skoku, skoro i tak ją posiadam. Tutaj, słuchajcie, niestety nic nie widać, ale mniej więcej wiem, co tutaj zrobić, bo tutaj widzieliśmy taką małą pseudowindę, więc niech ona tutaj... O Jezu, no nie widzę, nie widzę, nie widzę, dobra, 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 dobra. Jest, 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 okej, dała mnie na górę, spoko, spoko, słuchajcie, w porządku. I teraz, słuchajcie, dobra, musi mnie tylko ale czemu to nie chce, słuchajcie, wywalić? O, chce, jednak, słuchajcie, to chce wywalić. Dobra, tylko że trzeba się, słuchajcie, z tym polubić, w porządku. I teraz wskakujemy w ogóle na klawisze. Ej, dobra. To jest mocne. To jest naprawdę, słuchajcie, niesamowicie zrobione. I nawet, słuchajcie, wejście tutaj serio też by było całkiem ciekawie przekminione. No na razie to musi być dycha, słuchajcie. To naprawdę... Ej! Poczekaj, co? Jak to? Jeszcze to mnie odbija! O nie, cały czar pryska! No patrzcie, lecę se... Aj, dobra, lecę sobie tutaj. Już udało mi się tutaj wejść, spoko. Ale naprawdę, słuchajcie, szkoda. Szkoda, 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 bo tutaj było serio spoko, a jakby nie dało checkpointa? Poczekaj, może ja muszę tutaj jakoś zahaczyć o ten checkpoint, nie wiem, ale naprawdę tutaj zdecydowanie, no już musi być minus pół punkta za coś takiego. Musimy być obiektywni, a to niestety sprawia, że trochę jest mniej fanu z gry. I teraz co? Ja mam przejść na przykład tędy? Okej, chyba miałem przejść tędy, tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko że gdzie dalej? Poczekaj, że jakoś tutaj? Tędy? I co? I teraz po tej klawiaturze tutaj bokiem? No chwila, no chyba... No chyba nie, no chyba to by było... Ej, przesadzone. Kurczę, trochę nie rozumiem tego, co mam tutaj robić, więc wiecie co? Przejdźmy sobie faktycznie do końca, bo chyba, słuchajcie, o to w tym chodzi, żeby faktycznie tutaj sobie do końca to przejść, tam do samego końca praktycznie, co nie? I tam już będzie się leciało dalej. To, no, nie jest zbyt fajny akurat teraz element, ale rozumiem, że to jest po prostu jako część takiego, nie wiem, trudniejszego parkura, można chyba tak powiedzieć. Dobra, pójdziemy sobie na to, no niestety, kamera się...
Dość mocno baguje tutaj, oj, zdecydowanie. Ale dobra, jak już się przeszło, słuchajcie, to można lecieć dalej. Kurczę, mam wrażenie, że ta mapa zasługiwałaby na totalną dychę, gdyby była troszeczkę udoskonalona, bo naprawdę to wygląda rewelacyjnie. Tylko tutaj wystarczy kilka szczegółów poprawić. Naprawdę kilka szczegółów i o wow, naprawdę witamy w świecie chyba totalnie popularnych mapek, bo to po prostu zasługuje. Chociaż jak sobie, słuchajcie, tutaj można zadać pytanie, czy to będzie lepsze, czy lepsza będzie ta piramida, słuchajcie, z dzisiejszego odcinka, to powiem szczerze, no nie wiem, no nie wiem. No moim zdaniem fajniej mi się grało, słuchajcie, chyba na tamtej piramidzie. I to oczywiście jest typowo obiektywne, jeżeli ja próbuję być obiektywny. Natomiast nie da się w 100%, słuchajcie, nie jakby wyłączać swojego zdania. No rozumiecie, ja staram się naprawdę tutaj kminić, tak totalnie jak sędzia. Ale i tak będą tutaj moje jakieś upodobania, co nie? Serio, więc moim zdaniem, kurczę, chyba tamta piramida była jednak trochę lepsza, ale no to też jest genialne, no to też jest, słuchajcie, naprawdę mega genialne, ale sami widzicie, tu się mega baguje kamera. I to akurat jest totalnie okropne, serio, to jest totalnie, no do wywalenia powiedziałbym, co nie? Jo, jeszcze tu się spaliłem. Idę sobie tutaj tędy, teraz zrobimy sobie tutaj oczywiście skokiem, dobra, ładnie tutaj sobie też pójdziemy. O nie! Nie starczyło mi czasu. Moim zdaniem totalna dycha, gdyby poprawić kilka małych rzeczy. A tak to daje 9,5 na 10. Chyba na równi z piramidą. Okej, ta mapeczka, sami widzicie, wydaje się być dość prosta i chyba bardzo pusta. Ale może jej nie skreślajmy. Może ona jeszcze nas czymś tutaj zaskoczy. O tym się, słuchajcie, upewnimy właśnie teraz w to grając, bo popatrzcie, no serio. Tak jak już wspominałem, musimy wziąć pod uwagę wiele rzeczy. I to, że jakaś mapka jest na przykład pusta, wcale nie do końca musi ją skreślać, bo ona i tak, słuchajcie, może być genialnie grywalna. Albo też nie. Dobra, tutaj widzę naprawdę bardzo, ale to bardzo gruby schemat, bo mamy, słuchajcie, do zrobienia 180 i ja oczywiście wspieram się zdolnościami, ale inni gracze też mają te zdolności, więc rozumiecie, sami to chyba był lag gry, a niekoniecznie tej mapy. Poczekajcie, znowu się to stanie? Nie, poczekaj, ej, bez kitu znowu się to trochę stało. Ale dobra, my lecimy tak czy inaczej, słuchajcie. Chyba tylko i wyłącznie po tych Wow, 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 wow. Hola, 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 amigo. Co tu się dzieje? Poczekaj, to nie powinno, słuchajcie, tak lagować, co nie? Okej, oni mówią, żebym ja sobie to zrobił w ten sposób. Spoko. Serio, sam schemat jest ciekawy. No tak, tylko że tutaj serio jest trochę pusto, co? Oj, tu by było naprawdę przegrube, gdyby tutaj po prostu serio dać trochę, powiedzmy, no nie wiem, udoskonalenia. Okej, tutaj musieliśmy właśnie uniknąć TNT. Serio, mechanika jest ciekawa. Jakby ta mapka tylko była ładniejsza, to zdecydowanie dałbym wysoką, słuchajcie, notę. Oj tak, no nie, no słuchajcie, bo to naprawdę serio zasługuje. Ała, na całkiem wysokie notowania. Tylko no niestety, naprawdę, o kurcze. No niestety, ale jest tutaj troszeczkę, słuchajcie, zbyt pusto. Dobra, ja sobie to zrobię w te...
sposób. Okej, dobra, tutaj lecimy sobie tak i teraz oj, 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 tutaj to słuchajcie, trzeba przyświrować z tą szybkością. Dobra, tutaj robię sobie coś takiego i lecimy, i lecimy zdecydowanie teraz w dół. Nie no, naprawdę fajna mapa. Wyobrażam sobie, że gdybym dostał coś takiego od widza, to bym powiedział, że po prostu rewelacja, no nie? Bo to jest rewelacja. Ale nie wiem, czy na miarę bycia w popularnych, w tym wyróżnieniu, prawda widzowie? Rozumiecie, co mam na myśli? Okej, dobra, tutaj już znamy zasadę, czyli tak, wybijam się z tego, mogę sobie zrobić coś takiego, no i spoko. I niestety, ale przez ten wygląd ja daję 6,5 na 10. Mapka nazywa się Chair Lift, czyli taki wyciąg krzesełkowy, trochę wiecie, jak na nartach. Jeżeli jeździcie na nartach czy snowboardzie, no to pewnie kojarzycie, że tam są właśnie takie jakby linowe kolejki, one, wiecie, normalnie jakby biorą ludzi i tam podwożą ich na górę stoku, co nie? No to tutaj, słuchajcie, ma to chyba w teorii wyglądać bardzo podobnie. O kurde, ty! Ej! Ej, to mnie zaskoczyło! No dobra, ale jestem tutaj sobie z powrotem, wskakujemy sobie na to i teraz mamy wybrać drogę. Wydaje mi się, że obie są takie same. A, dawajcie, pójdziemy sobie tutaj w tę stronę. Okej, tutaj sobie podskakujemy i okej, ja mam to robić górą, czy właśnie dołem? Nie no, chyba górą, słuchajcie, skoro była trampolina, co nie? I serio, popatrzcie, ziomek zrobił coś, co naprawdę wygląda jak wyciąg krzesełkowy. Moim zdaniem bardzo ładne. Co prawda, słuchajcie, ta mapa no niestety, ale jest bardzo prosta. I teraz pytanie, czy to powinna być jej właśnie zaleta, czy to powinna, słuchajcie, być jej wada, bo często narzekamy, że jakaś mapa jest po prostu za trudna, a tutaj serio po prostu jest aż za prosto. To jest typowa mapa dla początkującego gracza Stumble Guys i takie mapy też, moim zdaniem, są naprawdę bardzo w tej grze potrzebne, a wcale nie ma ich, słuchajcie, tutaj tak dużo. Okej, lecimy sobie dalej i teraz tak, znowu, chyba górą, no bo słuchajcie, nie widzę innej możliwości, żeby tutaj, ej, lecieć dołem. Poczekajcie, czemu on w ogóle zaczął, słuchajcie, brzuszkować? To tego nie wiem, ale lecimy sobie dalej. No kurczę, ładna mapa, naprawdę fajna konstrukcyjnie i znowu, gdybym dostał to od widza, to bym powiedział, ej, naprawdę niezła robota. Ale jako że, słuchajcie, tutaj mamy uwzględniać też grywalność, no to wygląd super, ale no niestety, tutaj damy takie 7 na 10, co nie? Asha Castle, czyli zamek Aszy. Okej, mapeczka bardzo, bardzo urodziwa, ale wydaje się być stosunkowo krótka, dlatego zobaczmy. Bardzo ładna mapeczka, naprawdę, słuchajcie, to trzeba tutaj dość mocno oddać i fajnie, słuchajcie, tutaj zaczynamy. Widzę, że mogą być delikatne to rapaty. Okej, to już jest dość duży plus, że z jednej strony, słuchajcie, trudność, a z drugiej strony, no właśnie, można to oszukać. Popatrzcie, ja to teraz oszukałem. I czy to jest plus, czy minus, słuchajcie, kurczę, no nie wiem, naprawdę, słuchajcie, nie wiem. Na razie podoba mi się, słuchajcie, naprawdę mi się tutaj podoba. Wejdźmy do środka przez takie oto drzwi, fajne, fajny patent, naprawdę całkiem ciekawy patent. No i tutaj, słuchajcie, po wejściu do środka, okej, lecimy sobie na taką taśmę. No dobra, niestety, słuchajcie, ale ta taśma Nie chce za bardzo nam pomóc, ale spoko. Lecimy sobie dalej. Tutaj po krawędzi nie da się nawet tutaj spaść, więc spoczko. Dobra, tutaj przeskakujemy sobie ładnie, pięknie. Okej, i tu na dwie strony można w sumie wyjść, prawda? Okej, czyli ja mogę sobie też pójść tędy, w porządku. Tylko że tak, robi się bardzo prosto. No niestety, słuchajcie, no ale popatrzcie, no idzie sobie coś takiego, co nie? Idziemy sobie tutaj do boku, tutaj sobie idziemy też ładnie do boku i znowu to jest dość podobny klimat, co właśnie te poprzednie mapki. Czyli robi się, słuchajcie, tak strasznie prosto, że nie wiem do końca, co powiedzieć. Ja też nie wiem, czy mam, słuchajcie, skoczyć tutaj na to, czy może, słuchajcie, nie? Chyba nie. A może jednak tak? Okej, dobra, to ma sens. Czyli jednak mamy tutaj być i to nas, słuchajcie, zaraz wybije tutaj gdzieś do boku, a potem na grzybka, jeżeli dobrze zrozumiałem, więc w sumie całkiem spoko. No dobra, no to ja sobie stoję tutaj i teraz pytanie, czy właśnie, słuchajcie, mam próbować na tego grzybka, czy może mam bezpośrednio, słuchajcie, próbować sobie wskoczyć na tą tutaj trampolinkę, bo ta trampolina, słuchajcie, tutaj dość fajnie odbija. Teraz tak, ona odbija tutaj do góry. No i dobra, lądujemy na górze. No słuchajcie, bardzo ładna mapa, też bardzo prosta, ale ja bym dał 8 na 10. Don't move 3, czyli nie ruszaj się, część trzecia. To jest naprawdę popularny trend. Czyli ja tutaj, słuchajcie, kompletnie mam nic nie robić. Mam po prostu stać i oglądać to, co się dzieje. Ostatnio nawet od was dostawałem kilka takich mapeczek i zobaczymy, słuchajcie, jak te mapki są tutaj przygotowane. Ja faktycznie ruszam tylko myszką, nie robię, słuchajcie, kompletnie nic więcej i trzeba przyznać, no właśnie, jeżeli, słuchajcie, taka mapka trafiłaby do popularnych i byłaby jedna, no maksymalnie dwie, no to robi się, słuchajcie, bardzo... Uuu, bardzo ciekawie. Dobra, widzę tutaj pierwszy błąd, ale może, słuchajcie, to był tylko, wiecie, wypadek przy pracy, a zaraz, słuchajcie, będzie lepiej. Może właśnie nie będzie się tutaj nic bagowało. Ja bym nie odejmował, słuchajcie, żadnego punktu za to, że raz coś się tutaj zbagowało. Natomiast muszę zastanowić się, no, razem z wami, czy taka mapeczka ma w ogóle sens bytu w tych popularnych. Jeżeli byłaby jedna właśnie taka mapa, no to spoko. Ja tutaj daję, wiecie co? 7,5 na 10. Mapka nazywa się Triceratops i ja już tutaj widzę zarówno genialną, no właśnie rzecz, bo też widzę i wadę. No przecież ten Triceratops wygląda niesamowicie. Tutaj, słuchajcie, drzewko zrobione właśnie z tych rzeczy Mr. Beastowych, jeszcze z tego ogórasa, no naprawdę fajne, ale niestety znowu można powiedzieć, że dzieje się tutaj delikatnie za mało, co nie? Serio, ten Triceratops wygląda wow, o kurcze, ej, on wygląda naprawdę jakby był, słuchajcie, zrobiony z jakiejś gumy. To chyba ma imitować kaktusa i też powiedziałbym, że mega spoko, tylko że na tej mapce dzieje się niestety za Mało. Yo! Ej, serio, wiecie, grywalność tej mapy jest po prostu na zerowym poziomie, co nie? Ale no sam design, no to robi wrażenie, wiadomo, no ktoś mi chce powiedzieć, że to nie robi wrażenia, moim zdaniem robi i to naprawdę nie małe. Okej, tutaj w ogóle my chyba mamy wejść na samą górę tego Triceratopsa, prawda? Ale ja nie do końca wiem, słuchajcie, jak to zrobić. Poczekajcie, ja to mogę spróbować zrobić piłką, no w porządku, ale to nie było nic takiego mega fajnego do przechodzenia, co nie? A szkoda, słuchajcie, bo naprawdę mapka jest dobra, no tylko że, poczekaj, musimy sobie tutaj tak podskoczyć, kurczę, no naprawdę świetnie to wyglądało. Ale tej mapce, no musimy dać jakieś 5,5 na 10. Chociaż wiadomo, sam bym nigdy nie spróbował nawet zrobić lepszej. Ale mieliśmy być sędzią, mieliśmy być surowym sędzią. Moja ocena to jedno, ale wasza ocena to drugie. A wy pamiętajcie, żeby wpisywać kod ABRA w sklepie.